O, cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie o... Czekajcie, ten łatwy dziadowski sobie wezmę. A, normalny. To na pewno jest ten mój świat. Wiecie, ja troszeczkę się boję i przetestujmy najpierw ten podobno świetny kilof. Świetny, owszem. A widzicie, on się nigdy nie kończy. Nigdy się nam nie zużyje, tak bardziej po polsku. Nie, lepszy był diaksowy. Bo to rozwala za szybko trochę. Za szybko, prawda? Więc lepiej wziąć ten Diamond. Jak mu dałem? Diamond Kill. Diamond Kill Off. Tak, właśnie, Diamond Kill Off lepiej sobie wziąć. Właśnie. Czy ja żem słyszał zombie? Aka? Teraz jeden cios i nie ma dziada. Jak spotkam jakiegoś endermana, będę miał dużo enderpereł. A poczekajcie. Jakie ja mam mody? Chyba nie mam. Survival. Wal, wal. Niczym walenie. Chyba wiecie, co to jest walenie. To ma dwa znaczenia. A czemu ja sobie nie wezmę give małpa s, to wiadomo, że wy dostaniecie i teraz n d n h r t Picasso. Netherite Picasso. Mamy Netherite Picasso!
I co ja sobie wezmę na normalny język? Gdzie to był ten normalny? Normalny język, normalny. Wiecie, co ja szukam? To normalny. Czy gdzieś nie był angielski USA? To jest mój ulubiony. USA, tak fajnie brzmi. Jakiś zawód normalnie. English USA to ten. Got you. I tylko nam się got you włączy, ten got you. A to ja przetłumaczyło jak zwykle. Aha, bo to jest z modyfikacji. Akurat polska ta modyfikacja jest. Ja ją tworzyłem. Chyba się już domyślacie. A ja polskie modyfikacje wymyślam. To jest takie fajne zajęcie na dzień, prawda? Kopać to. Nawet nie wiem po co, ale jest fajne. Tak w ogóle nie wiem dlaczego. Majtki, nikomu nie mówcie. To jest takie dziwne trochę. Ta modyfikacja, powiem wam, ta moja. No, już straciłem wszystko. Co ja robię? Zrobiliśmy czarny barwnik, widzowie. Zebrałem itemka. A niektóre itemki mówią. Co moim zdaniem jest naprawdę bez sensu. Ale czemu by nie mówić itemki? Ja tam mówię po angielsku, bo mówi się przecież po angielsku, widzicie? Netherite Pickaxe. Ale blok Alanorytu niestety nie został przetłumaczony. To jest złoże Alanorytu, to nie ruda. Znaczy to nie jest złoże, tylko ruda. Co ja naprawdę mówię? To już ja sam nie wiem, co ja naprawdę mówię. Wiesz co? Fajna robota, prawda? Dobra robota! Taki głos, taki... Kiedy idę za szybko, to po prostu wciskam shift, żeby zwolnić, wiecie? Netherite Picasso. W sensie nie chodzi mi o Picasso, tylko Picasso.
Ile tego? Już? Dobra. Boże. Ile ja już tych poziomów wykopałem? Pamiętacie na początku, kiedy to było? Teraz to już by mnie zabiło. Poczekajcie. Ała, to już boli, naprawdę bardzo boli. Wiecie co? Nie chcę tego próbować na razie. Mam jakieś jabłko. No! Jest! Enchanted Golden Apple! Jest! Jestem fanem angielskiego. Bo widzicie, jak ja po angielsku mówię. Po angielskiemu. Sandstone? No dobrze. Nie, debilu, gdzie łazisz? Wiecie, teraz to będą takie już schody zakręcane. Jakby wam to powiedzieć. Wiecie co? Ja stworzę teraz moda kolejnego. Widzimy się wtedy, kiedy już stworzę moda. Więc po prostu cześć.